Siemaneczko, z tej strony Patryk i to już kolejny odcineczek z Minecrafta. Mój kolejny, o ile się nie mylę, szósty. <clears throat> Aha. Pewnie, a zresztą widzicie, że już mam tutaj żelazną całą zbro-, bior-, zbiorę, czy jakoś tak to się tam gada. Mieczyk żelazny, kilof żelazny, ant, wędkę. Dobra, mniejsza z tym, jak widzimy, jest ciemno. Jeszcze się przestawię na poziom łatwy. I co, może dzisiaj się tak pierwszy raz wybierzemy na mopki. Mamy pre-, na dwudziesty dziewiąty level. A więc... Aha! Powiem wam bardzo se... Aha, chciałam wam jeszcze wytłumaczyć, dlaczego nagle był drugi odcinek i nagle jest... To będzie szósty, ogólnie jeszcze jest piąty. No z powodu ja wrzucałem te filmiki, nie wiem, co się z nimi stało. Były jeszcze trzy filmiki, no ale mniejsza z tym. Nie będziemy już się cofać. A po drugie chcieliście, żebym miał na poziomie normalnym. A więc proszę, pozdro dla moich kolegów. Będę ich teraz po kolei wymieniał. A więc wymieniam Mikołaj, Patryk, oczywiście Patryk Iwiński, Adaś, Łukasz, Paweł, Szymon, Miłosz i to chyba wszyscy. Widzimy tu... O, chyba w heada dostałem. O, się zacznę kampić. Jeb. Tyż, tyż. Jup. Czemu nic nie wybuchło? Ty szkielet. Ładnie szkielet widzimy atakuje. Ogień! Cholera! Nie nauczyli cię w domu? Dobra. Widzimy tam następnego mopka. W. A ja zauważyłem, że trzeba steka zjeść. Żeby nam się życie bugowało. Chodź, cholera. Dobra. Zwykły kamienny nam się skończył. Ja ci dam, murzynie. Jep. Dead. Musimy patrzeć, czy, żeby tutaj żaden nas nie zaatakował od tyłu. O! Oh shit! Enderman! Oh fuck you! Oh shit! Nie, przepraszam was, ja, ja nie dam rady z Endermanem.
Przepraszam, naprawdę, ja on się tepnie do mojego domu i mnie rozwali. Nie wiem, jak on mnie zauważył z tej odległości, no ale mniejsza z tym. Naprawdę, z Endermanem nie dam rady. Przepraszam, możecie się ze mnie śmiać. Ale naprawdę nie dam rady sobie z Endermanem. Enderman w ogóle on się wszędzie tepnie, z prawej, lewej mnie zaatakuje. Czemu? Psie mały. Nie szczekaj. A, tu się można blokować, zapomniałem nawet o tym. Dobra, a więc idziemy spać. I może dzisiaj odwiedzimy mój stary dom. No, ogólnie. Aha, pewnie się zastanawiacie, czemu Klaudii nie ma? To ja wam od razu mówię. Ponieważ nagrywam to bardzo, no nie bardzo, ale dosyć późno, późno i naprawdę. Klaudia była u mnie z godzinę temu, ale ogólnie nie daliśmy rady. I mam dla was takiego nowego newsa. A to się, dobra, jeszcze nie mam, bo z Klaudią tego nie opracowałem. Chciałem też wam powiedzieć... Ech. O shit, wiedziałem. No, chciałem wam powiedzieć, że to, że jak to się nazywa, że dzisiaj byliśmy z Klaudią prawie cały dzień na dworze, bo budowałem z Klaudią taki domek. Tak, tak, domek na drzewie. I ogólnie skończyliśmy, w sensie to nie jest taki wypasiony, ale nam się podoba, jest nad naszą rzeką, przy naszej rzece, a więc ładnie, super wszystko. No i tyle. A więc wróciliśmy właśnie około dwudziestej do domu. Potem ja tam, Klaudia gdzieś tam na chwilę. Potem się spinaliśmy na drzewa tutaj koło domu. I potem, no i potem Klaudia już poszła. I wtedy stwierdziłem, a przecież dzisiaj jest wtorek, w środę nie będę miał czasu na nagranie filmiku, bo w środę mam dodatkowy angielski. Oczywiście, kurde, musiał padnąć. A więc bym nie dał rady. A więc nagrywam to w sensie ogólnie dzisiaj. Aha, wy dostaniecie w środę ten odcinek, więc nie wiecie, jaki dzisiaj jest dzień. O, krowy urosły. Dzisiaj jest poniedziałek, e, wtorek, sorry.
Tak a propos, nikomu nie mówcie, ale jak coś, to olejcie Gorczyńską. Mam nadzieję, że ona tego nie będzie słyszeć, bo by się nie, by nie było ciekawie. Dobra, mniejsza z tym. Może niech nasze krówki bzyku bzyku zrobią. Bzyk i bzyk. Wy niestety małe jeszcze jesteście za małe. Małe za małe. Trzymajcie się, cieszcie, pokój wam. Hi, Hitler. Tu też by się pobzykały. Dobra, mniejsza z tym. Kici, kici. Bawcie się. Pozwalam wam. Jedna krówka wyszła. Czemu nie ma drugiej krówki? Krowy. Bzyku, bzyku. O. Dobra. Co, wy małe też chcecie? A i tak nie bierzecie. Bo nie chcecie. What the fuck? Czemu te krowy do cholery uciekły? What the fuck? YouTube. Kici, kici. Już mam tytuł, kurde. No chodź do cholery. Oh shit. Oh shit, bitch. Fuck you, man. Motherfucker. Idź w cholerę. Bydło posrane. Fuck you, man! O ty szycie, murzynowaty. Gin! No za twoja sprawa, krowa. I tak mamy parzystą liczbę. Ja pokażę jej, kurde, swojego pana nie słucha. Tak to by tam głodowała gdzieś daleko, a ja jej tu jeszcze pożywienie daję i jeszcze na mnie pierdzieli. Ja jej dam, kurde, ja jej dam. Esmond. Gorczyńska to sierota. La la la. Jak wykapujecie, albo pani Urszula Gorczyńska, która mam nadzieję, że tego teraz nie ogląda, pewnie tego nie ogląda. No, takimi rzeczami się nie interesuje. To pozdrowienia, pani Gorczyńsko, ja tylko sobie tak żartowałem. Dobra, pani już nie ogląda? Ale Gorczyńska to ciota. Nie, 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 pani, ja tylko tak się żartowałem, no pani już nie będzie tylko. Dobra, mniejsza z tym. Aha, no właśnie. Ma, jak ja nagrywam dwudziesto przeszło minutowe odcinki, to macie tyle właśnie minutowe, ale macie, wiecie, słabszą grafikę. No ale chyba lepiej mieć dłuższe. Ja bym wolał wybrać dłuższe filmiki niż dobrą grafikę, bo akurat na grafice to mi tak nie zależy.
Ur, hur, hur. Kampi się. Hur, hur, hur. Żartuję. Go dubi dubi du. Aha, mam dla was małą niespodziankę. Ogólnie niespodzianka to będzie, e, jak wam powiem, to będzie niespodzianka, jak będzie dwieście wyświetleń. No, jak będzie dwieście wyświetleń, to zrobię. Mam dla was małą niespodziankę. Ile tu rzeczy. Ten pies mały to jednak mnie trochę denerwuje. Czasami się straszy, no ale tam. Czemu słyszę takie dziwne odgłosy? Dobra, mniejsza z tym. Na pewno to jakaś mucha. E, a ta mucha... E, a ta mucha to pewnie mój pies usłyszy. Dobra, teraz robimy malutkie cięcie. No tak ja to nazywam cięcie, bo przełączę sobie na e, poziom normalny. Okej. Dobra. To do zobaczenia. Dobra, już jesteśmy. Wiem, to cięcie wam się nie wydawało, że to było cięcie. Ale ja to zrobiłem jako cięcie. Tak, tak. Zrobiłem cięcie. Cięcie, cię, cię, cię. Hur, hur, hur. Patrzcie na to. Kampimy się. Hur, hur. Ze stekiem. Hur, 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 hur. Tu, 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 tu. What the f... What the fuck? What? Ej, ty pies. Chodź, dam ci kość. Ej, pies, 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 pies. Nie uciekaj przede mną. Cholera. Ty zjadłeś mi dwie kości, jeszcze nie będziesz ze mną chodził. Fuck you, man. Oh shit. Kampimy się. Nie, dobra, to cięcie to była zwykła ściema. Teraz przełącza, przełączam na ten poziom normalny. Z ciężkim pożałowaniem, ale przełączę. Czy to są jakieś jaja? A dobra, myślałem, że mi krowy znikają. Ło! Jakiś mob mnie atakuje. Żartuję. To byłem ja. Aha, jeszcze wam nie powiedziałem, co się działo poza odcinkami. Z Klaudią wybraliśmy się do kopalni. Chyba wam jeszcze tego nie mówiłem, albo na piątym mówiłem. I miodio malina. No, no mamy już przeszło stos. W sensie mieliśmy przeszło stos.
E, żelaza, dużo węgla, chyba z dwa stosy, a więc, no wiem, powiedzmy Patryk Iwiński, który ob-, obcyka dobrze Minecrafta i jest bardzo dobrze, dobry, tak powiem, zaopatrzony, dobrze zaopatrzony w Minecrafta i dużo rzeczy, więc on pewnie, szacun w ogóle do niego, szacun, a widzicie palec, o, bo się skończyłem. Eee, no, on pewnie, pewnie sobie teraz pomyśli, to nie jest za dużo wcale. A ci, co pierwszy raz widzą ten odcinek, w sensie nie są z mojej szkoły, to powiem wam, że szacun, że to oglądacie. Dzięki wam bardzo i jak kiedyś zobaczycie Iwińskiego, w sensie no Patryka, to miejcie do niego szacun, tak jak do Adasia, Łukasza, Pawła, Szymona, Mikołaja, Miłosza, Kamila, o, to jest ta kopalnia, ona ma tam dużo rzeczy. O, o, poczekajcie, muszę odebrać. Halo? No. No. No, że, no, no jadłbym. Tak. Mam. No. A. Nie. No. No. A wiesz, jak tam na tym domku jest fajnie? No. No. A te deski są dobre. Tak. Nie tak wyglądają staro, ale jak na nich tak skaczemy, w sensie nie skaczemy, ale tak, ym, no jakbyśmy się je przyciskali, można tak to nazwać, to się nie wyginały. Co? No. Okej. No. A. Kurde. Moja mama dzwoniła, <laughs> ale wieś. E, dobra. Moby. Dobra, ja, ja się tak tego Endermana przestraszyłem, że ja tam wbijam spać. Najwyżej nad rankiem, jak jakiegoś znajdę moba. Ten Enderman jaką minę walnął, o Jezu. E. I teraz się będę z wami kąpił.
Kici, kici. Co, już nie ma żadnego moba? Ale to jest dopiero siódma nad ranem. Tak, o ile pamiętam, to chyba jak się wstawało, to była siódma nad ranem. I następny taki szacun co do Patryka Iwińskiego. Kurde, nie wiem, tak po, już tak powiem, nie wiem, co go za cholerę trzyma, że on nie może dostać jednej czwórki. A same piątki, dzisiaj brakował mu punkt do czwórki i co, gówno. Tak się składa. Ja nie wiem, no, jak ten shit, tak, przepraszam cię Patryk, jak ty to robisz? Bo dzisiaj mi powiedziałeś nawet, że oglądasz te odcinki, więc pewnie to widzisz teraz. To to sobie teraz oglądasz. Jedynie, że będziesz przewijał filmiki. A nie, jeżeli to widzisz, czyli... No, czyli na tym wylądowałeś. Śnieżki, śnieżki. I love śnie... Nie, nie lubię śnieżek. Uciekać od nich. No ale tu są pochodnie, bo ja tu często chodzę na... Jezu, jak to żarcie niknie. O mój Boże. Dobra. Niepotrzebnie całego staka zużyłem na jedną pałkę. No ale mniejsza z... Ho, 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 ho. I tak ja wam coś ogólnie powiem, że chłopacy ogólnie byli ostatnio lepsi niż dziewczyny w takim teście jednym. Tak, dziewczyny zjechaliśmy, dziewczyny prawie same dwójki, jedynki albo trójki, a chłopacy czwórki, piątki. Tu trzeba brać przykład z chłopaków, ludzie. Niektóre dziewczyny to myślą, że chłopacy, powiedzmy, jeżeli ogląda to, kto u nas taki w klasie jest, jakaś dziewczyna, e, która myśli, że chłopacy są słabi w nauce, no, w nauce. I nie, bo my mamy tak jakby takiego naszego, którym się, e, nie wiem, uczymy, no tak, Patryk Iwiński, to my możemy tak go nazwać co do nauki patronem naszej, no chłopaków z naszej klasy, bo on nam daje i przykład z siebie, jak się dobrze uczy i jest spoko. Ale z takiego ziomka jak Patryka Iwińskiego ciężko znaleźć. Rzadki przypadek, o tak to powiem.
A więc pokój, pokój. Dobra, tu przemówień nie będę robił, tylko gram. O! Ja pier... A skoro już. Dobra. Wheat i wheat. Mamy ogólnie tutaj dosyć ładny zbiorek, tak to można nazwać, a więc bardzo się cieszę. Jezu, katar mnie złapał, cholera jasna. What the fuck? Już jest dziewiętnasta minuta? Przed chwilą patrzyłem, była trzynasta, to mi się wydawało. Dobra. Ja tu nie przeżywam. Dobra. I to tu, dobra, dzi- dzisiejszy odcinek będzie miał tak około dwudziestu minut. Dobra. Ja się tu nie zaciągam katarem. Biri, biri, biri. Biri. Aha, to nie jest to. A, za, skąd ja mam? What the fuck? Biri, biri, biri. Biri, biri, biri. Jeszcze pójdę do góry. Krówki rozmnożyć. Poszedł mi, poszedł. Biri, biri, biri. Buru, buru, buru. Biri, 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 biri. Dobra. A więc... Nie, nie! Widzisz, krowo, i tak się tu kończy twoje życie. A nie, jednak nie. Dobra, mniejsza z tym. No to króciutkie podsumowanie. A więc w dzisiejszym odcinku e, trochę się powalczyliśmy z mobkami. Dużo byliśmy w tym tamtym naszej szklarni. Byliśmy odwiedzić nasz stary domek. Uciekły nam krówki raz. I rozmnożyliśmy krówki, no i to byliśmy kopalnię odwiedzić i zresztą tyle tam. Dobra, o, jeszcze pójdziemy szybko zebrać to jedno ziarenko. Biri, biri, biri. Biri, biri, biri. Dobra. A kurde, tam jest jedno. Jak widać, ziarenka nie, nie chcą, żeby się skończył odcineczek. Dobra, to już chyba wszystko. Tam polecę. Dobra, wszystko. Chwilkę, znajdę sobie jakieś fajne miejsce na pożegnanie. O, już mam miejsce. Wejdziemy na szklarnię.
A więc żegna się z wami ogólnie nie Patryk, bo jak wiecie, już mam nową nazwę Łoś. O, zapomniałam wam powiedzieć. Żegna się z wami Łosiek, Łosiek, papa, Łosiek, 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 pa, Łosiek, Łosiek, papa, pa, pa, pa. Narka!